Cześć. Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na dwa odcinki. Ten drugi odcinek z rozwiązaniem przykładu B to bonus dla osób wspierających kanał. Teraz pomogę Ci rozwiązać przykład A. Mamy dwie miejscowości, A i B. Z obu miejscowości wyruszają naprzeciw siebie dwa pociągi. Wiemy, że te pociągi spotykają się w odległości 180 km od miasta A. Załóżmy, że miejsce spotkania jest tutaj, oznaczam go literką S. I teraz pociąg, który wyruszył z miasta A, przejechał 180 km do miejsca spotkania, natomiast pociąg, który wyruszył z miasta B, przejechał 150 km do miejsca spotkania. 180 plus 150 to 330 km, czyli łączna odległość między miastami A i B. I teraz załóżmy, że pociąg, który wyjeżdża z miasta B, porusza się z prędkością V i dociera do miejsca spotkania w czasie T. Natomiast pociąg, który wyruszył z miejscowości A, wyjechał z tej miejscowości o godzinę wcześniej, czyli możemy na tej podstawie stwierdzić, że ten pociąg będzie poruszał się o godzinę dłużej do miejsca spotkania. Zatem zapiszemy, że czas ruchu tego pociągu wynosi tyle. I jeszcze wiemy, że jechał ze średnią prędkością o 5 km na godzinę mniejszą niż pociąg z miejscowości, jadący z miejscowości B. Taka była jego prędkość względem pociągu jadącego z miejscowości B. Mamy policzyć średnie prędkości obu pociągów. Musimy w takim razie ułożyć równanie. Przypomnijmy sobie z fizyki taki jeden prosty wzór. Wzór na prędkość. V to się równa S podzielić przez T. Jeśli pomnożymy to równanie obustronnie przez T, to otrzymamy wzór na drogę. V razy T to się równa S. My wiemy, że pociąg jadący z miejscowości A porusza się po drodze o długości 180 km. Czyli jeśli weźmiemy prędkość tego pociągu, i wymnożymy przez czas, w jakim porusza się pociąg na tym odcinku drogi, to otrzymamy pierwsze równanie. Natomiast drugie równanie otrzymamy, wymnażając prędkość drugiego pociągu razy czas przejazdu drugiego pociągu na odcinku 150 km. Tak, bo wszystko odmierzamy względem punktu, w którym te pociągi się spotykają. Mamy gotowy układ równań, który musimy teraz rozwiązać. Skoro w tym podpunkcie mamy policzyć średnie prędkości obu pociągów, to wyeliminujmy z tego równania czas. Wyeliminujmy czas. Czyli ja proponuję, żebyśmy w drugim równaniu wyznaczyli t. T to się równa 150 podzielić przez v. I teraz wstawmy to wyrażenie do pierwszego równania w miejscu literki t. Więc pierwszy nawias przepisuję. Może tak, tutaj sobie zapiszę taką jedynkę, żeby było wiadomo, że teraz zajmuję się tylko pierwszym równaniem. Przepisuję v odjąć 5. W miejscu literki t wstawiam 150 podzielić przez v. Do tego dodaję 1, no i to się równa 180. Ze względu na to, że niewiadoma pojawia się w mianowniku, to dopisz jeszcze, że v jest liczbą dodatnią w tym przypadku. Ok? Żeby nie było tutaj wątpliwości, żeby nie było sytuacji, że na przykład v nam się wyzeruje i wtedy powstałoby dzielenie przez 0. No czegoś takiego nie może tutaj być. No to mnożymy, moi drodzy. Nawias przez nawias. Czyli jak wymnożę to przez to, to v mi się skróci, zostanie 150. Następnie mnożę v razy 1 to jest v. Później mnożę minus 5 razy 150 podzielić przez v to jest minus 750 podzielić przez v. Minus 5 razy 1 to minus 5. To się równa 180. Ok.
Następnie zliczę wszystkie liczby. 150 odjąć 5 to jest 145. 145 przeniosę na prawą stronę równania i tutaj otrzymam 35. Czyli zostanie mi takie równanie. V odjąć 750 podzielić przez V to się równa 35. Żeby wygodniej nam się liczyło, pomnóżmy to równanie obustronnie przez v. Dzięki temu zlikwidujemy ten ułamek. Zostanie v kwadrat odjąć 750 to się równa 35v. 35v przenoszę na lewą stronę, czyli mamy v kwadrat odjąć 35v odjąć 750 odjąć 750. To się równa 0. Powstało tutaj równanie kwadratowe, które musimy teraz rozwiązać. W tym celu policzmy deltę. Delta równa się b kwadrat, 35 do kwadratu. To jest 1225. Odjąć 4 razy 1 razy minus 750. To się równa. Już liczę. To jest 4225. Pierwiastek kwadratowy z delty to jest 65. I teraz liczymy V1 minus b, czyli w tym przypadku mamy 35. Odjąć pierwiastek kwadratowy z delty, podzielić przez 2a. Wynik jest ujemny. Czyli tej odpowiedzi nie bierzemy pod uwagę, ponieważ określiliśmy, że v ma być dodatnią liczbą. Lub drugie rozwiązanie. V2 to się równa 35 plus 65 to 100. Podzielić na 2 to 50. Ok. Mamy odpowiedź. Jeśli chodzi o ten drugi pociąg poruszający się z miejscowości B, to jego prędkość średnia na tym odcinku wynosiła 50 km na godzinę. Natomiast średnia prędkość tego drugiego pociągu była o 5 km mniejsza, czyli była równa 45 km na godzinę. A zatem zapiszmy, że prędkość pociągu poruszającego się na odcinku z miejscowości A do B wynosi 45 km na godzinę, natomiast tego drugiego pociągu poruszającego się z miejscowości B do A wynosi 50 km na godzinę. Przejdźmy teraz do rozwiązania przykładu B.